Cześć! Dzisiaj będziemy testować dwa kolory Ultramarine Blue od Renesansu. Jeden na pewno jest w nowej formule, drugi przyznam, że nie do końca wiem, bo dostałam go jakieś 2-3 miesiące wcześniej, więc nie wiem, czy był on poprawiany, czy nie. Zobaczymy, czy będą nam się czymś różniły po nałożeniu na kartkę. W poprzednich dwóch filmikach mogliście zobaczyć dosyć duże różnice, jeśli chodzi o indygo i o szarość Payne'a. Szczególnie tutaj były bardzo znaczące zmiany. No, zobaczymy, jak będzie z ultramaryną. Szczególnie, że jest to kolor powszechnie wykorzystywany i lubiany. W strukturze wydaje się podobna, chociaż stuprocentowo taka sama głowy nie dam. Zobaczymy za chwilę. Pomoczmy sobie trochę papier, tylko tak, żeby nie było kałuży. No i zobaczmy najpierw tę wcześniejszą, którą dostałam na warsztaty na Dzień Inżynierii Akwarelowej, za co jeszcze raz firmie bardzo dziękuję. Kolor bardzo ładny, powinien nam też zgranulować, bo ultramaryna jest, jak wiadomo, granulująca. O, patrzcie, gdzieś mi się jakaś kartka inna przyczepiła, już ją zabieram, przepraszam Was. I wracam z naszą ultramaryną. I teraz wypróbuję tą drugą, czyli tą, która jest pewna, że jest na pewno z nowej formuły. I wiecie co? Wydaje mi się, że ona jest trochę inna. Jest inna. Jest inna. Kartka nam trochę już przeschła. Może ją tak nieco zmoczę, żeby się rozpłynęła. O, tutaj też, żebyście już widzieli tą zmianę podobną. Jest inny odcień i inaczej mi się trochę rozkłada, mam wrażenie. Także jak widzicie, czasem nawet niewielka różnica czasowa robi różnicę w produkcie. Możecie dać znać, czy macie którąś z tych ultramaryn, jak ona u Was wygląda. Ja ją podsuszę i zrobimy sobie jeszcze kwadraciki. Zobaczymy, czy na nich będzie również widać jakąś różnicę.
Ok, jest wysuszone. Tak wyglądają nasze dwie ultramaryny. Spróbujmy jeszcze zrobić im kwadraciki, zobaczyć, czy będzie błyszczeć. Teraz biorę tą starą wersję, a tutaj nową. Już nawet przy kwadratach widać, że one się różnią co nieco odcieniem. Który fajniejszy? No ciężko powiedzieć. Mnie się szczerze mówiąc podobały oba. A czy się coś świeci? Zobaczymy. Idę suszyć i lada chwila do Was wrócę. Są już z powrotem nasze kwadraty wysuszone. Ten jeden, jak widzicie, trochę się błyszczy. Ten drugi znacząco mniej. O, spójrzcie. Czyli nowa formuła jednak błyszczy się mniej, tyle że ma zmianę odcienia. Tu na samym kolorze nic nie widać. Czy uznaję, że zmiana jest na lepsze? Trudno powiedzieć. Oba kolory są fajne, i stare, i nowa wersja. Podejrzewam, że to kwestia tego, co się komu bardziej po prostu podoba. Dla mnie obie mają swoje zastosowanie i oba wykorzystam. Dajcie znać, jak to było u Was.